Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego komentarza tygodnia. Czyli te nasze sobotnie spotkania poświęcone są analizowaniu różnych ciekawych rzeczy, zjawisk, zdarzeń, które mają jakiś związek z astrologią. Nic bardziej istotnego dla astrologii nie jest ważne jak czas. Czas. My, zajmując się astrologią, w jakimś sensie jesteśmy w, pod wpływem różnych takich zjawisk astronomicznych, związanych z geografią, z astronomią, z czasem, z wędrówką słońca po niebie. Więc mówiąc najogólniej, z tym czasem yy, temat jest bardzo taki gorący i poruszający. No i zawsze jak co roku, dwa razy w roku, przy zmianie czasu, z letniego na zimowy, z zimowego na letni wiosną, pojawia się nagłówki prasowe o jakichś strasznych, koszmarnych, potwornych rzeczach, które ludzie czekają, kiedy te zmiany czasu nadchodzą. Jakieś, nie wiem, dramaty, ludzie pokotem umierają, katastrofy, no koszmar, po prostu jakby koniec świata następował. No media podkręcają takie histerie i lubią takie shitstormy i dyskusje nie wiadomo o czym i opowieści, w których jest ta dram, dramaty są jakieś takie straszliwe. Tak naprawdę e, można powiedzieć, że są grubo przesadzone. No ale z drugiej strony robiono, zrobiono badania poświęcone temu tematowi, czy jak to się przekłada na, na no, czy to rzeczywiście jest takie groźne, no bo tu pojawiają się różne hipotezy, że te zmiany czasu, że wprowadza nas to w stres, że to powoduje duży stres. No i rzeczywiście zrobiono pewne badania na ten temat, duże przesiewowe badania i że no, są pewne, niewielkie, ale jednak są pewne korelacje polegające na tym, że w, ok- w okresie kilka dni po zmianie czasu jakiś jest no, statystycznie pewien wzrost zawałów, udarów, jakichś zdarzeń takich związanych ze zdrowiem. No rzeczywiście zauważa się. Nie jest duży, ale jednak się pojawia. Zmiany czasu wprowadzano w pierwszej wojnie światowej, podczas pierwszej wojny światowej, ze względów czysto takich ekonomicznych, ze względu na to, że były ograniczenia w, w dostępie do paliw, no przede wszystkim węgla. No i starano się wydłużyć dzień albo tak przesuwać te, te fazy dnia, żeby tego dnia było więcej, że ze względów czysto oszczędnościowych. Dzisiaj zmiany czasu, yy, nie, ekonomiczne konsekwencje zmian czasu nie mają żadnego znaczenia, czyli to wszystko, co dzieje się yy, powiedzmy w tym wydaniu związanym z yy, tą stroną ekonomiczną, już nie ma żadnego znaczenia.
I można powiedzieć tak, że no te zmiany czasu jakby kontynuowane były, no jeszcze powiedzmy te czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, powiedzmy jakieś tam oszczędności przynosiły. No i teraz mówi, mówi się, że no dobra, już nie ma tych ekonomicznych potrzeb związanych ze zmianą czasu, więc możemy sobie dać spokój z nimi. I e, żeby je w ogóle przestać wprowadzać te zmiany czasu. No i są argumenty za i przeciw, tak? No i mówi się, że, no, że, że te zmiany czasu to ten stres, zamieszanie i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj nie mam jakiegoś jednolitego zdania, ale postaram się popatrzeć, pokazać wam, że są różne strony w tej kwestii i że to nie jest wszystko takie czarno-białe, proste i naturalne. W naszej szerokości, w naszej długości geograficznej, w której my się znajdujemy, my żyjemy w strefie, my żyjemy tak zwany, obowiązuje u nas czas środkowoeuropejski, który naturalny czas dla nas to jest czas zimowy. Czas zimowy jest naturalną, naturalnie, jakby można powiedzieć, w naszej strefie mm, y, przyporządkowany. Ale co to znaczy naturalne i co to znaczy w naszej strefie? Y, nasza strefa, ta środkowoeuropejska, rozciąga się od, Białosto- od Białystoku, Białego Stoku aż po wybrzeża Francji, a nawet też i po, Fra- po, po Hiszpanię. I to jest bardzo duża odległość. W Białystok, Białystok ma, jest w, znajduje się w dwudziestym trzecim stopniu południka, a Madryt czy Dunkierka na trzecim czy drugim. No to po prostu różnica jest olbrzymia. Tak duża różnica, dwudziestu stopni, daje nam przesunięcie osiemdziesiąt minut wędrówki słońca po niebie. To jest jedna strefa czasowa, więc zupełnie te przesunięcia są znaczące. Oczywiście można powiedzieć, że można było te strefy węższe stworzyć i byłoby to jakby prościej. No ale ze względów oczywistych w, w Europie, no w Europie mamy trzy strefy czasowe, tak? Czas londyński, Greenwich, środkowoeuropejski i wschodnioeuropejski. Kiedy jesteśmy w czasie letnim, przesuwamy się na czas wschodnioeuropejski, a zimą na ten środkowoeuropejski. No i mogliby powiedzieć, dobra, zostańmy przy jednym czasie. No ale zaraz, zaraz powstaje pytania, przy jakim czasie? Tym naturalnym, środkowoeuropejskim, czy tym, no właśnie, letnim tak zwanym, czyli wschodnioeuropejskim. Konsekwencje są znaczące, bardzo duże, jeżeli w ogóle zamierzamy zmienić. Co nam powodują zmiany czasu w gruncie rzeczy? I to teraz postawię argumenty korzystne. Korzystne rzeczy, które związane są ze zmianą czasu, jest, są takie, że ekspozycja na światło dzienne jest dłuższa. Jest dłuższa. Oczywiście ktoś by powiedział, no zaraz, zaraz, dlaczego? To zależy od naszych upodobań. Naszych upodobań. Na przykład, yy, kiedy zobaczmy, jak to wygląda w czasie zimowym.
No tak polecimy sobie skrajnościami. dwudziestego pierwszego grudnia słońce w Białymstoku wchodzi o godzinie siódmej czterdzieści siedem. W tym samym czasie w Madrycie słońce wschodzi o godzinie ósmej czterdzieści siedem, czyli godzina różnicy. Z zachodem jest jeszcze bardziej sytuacja specyficzna, bo dwudziestego pierwszego grudnia w Białymstoku słońce zachodzi o godzinie piętnastej zero dwa, a w, a w Madrycie o dwudziestej, o siedemnastej czterdzieści siedem. Popatrzmy, jaka potężna różnica. Jaka potężna różnica między, jednak w tej samej strefie jesteśmy czasowej. No a latem? Latem w Białymstoku dwudziestego pierwszego czerwca, czyli podczas przesilenia letniego, bo tak jak wtedy mówiłem zimowego, wschód słońca jest o czwartej zero dwie, zachód o dwudziestej czterdzieści siedem. W Madrycie zaś wschód jest, popatrzcie, dwudziestego pierwszego czerwca o szóstej czterdzieści siedem, a zachód o dwudziestej pierwszej czterdzieści siedem. Tu przesunięcia są też duże. No dobra, no to powiedzmy sobie, dobra, wprowadzamy, no bo to jest przy zmianie czasu. Jeżeli zostaniemy przy, jeżeli zostaniemy wyłącznie przy czasie zimowym, przy czasie zimowym, no właśnie, co się wtedy stanie? Yy, w Hiszpanii się ucieszą, dlatego że, no się, trudno powiedzieć, że się ucieszą, no powiedzmy, że wtedy będą mieli wschód słońca o piątej czterdzieści siedem, a zachód o dwudziestej czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, czyli no generalnie powiedzmy, no ucieka nam ta, ucieka nam ta godzina, ucieka nam ta godzina wieczorem. Ale w Polsce będzie też ciekawa sytuacja, bo dwudziestego pierwszego czerwca, jeżeli zostaniemy przy czasie zimowym, jeżeli zostaniemy przy czasie zimowym, wschód będzie o godzinie trzeciej zero dwie w Białymstoku, a zachód o dziewiętnastej czterdzieści siedem. I teraz tutaj ktoś powie, no fajnie, prawda? Zimą, no właśnie mamy, to jest taki, taka sytuacja, że, że w, czas, w czasie czasu, w czasie, podczas czasu zimowego mamy to, ten, ten, ten dłuższy, ten wcześniej, wcześniej, wcześniej jest wschód słońca, ale też i wcześniej zachód. No, a na, my to odczuwamy mocniej, prawda, ten zachód słońca, ale z drugiej zaś strony popatrzmy, co się latem stanie, kiedy zostaniemy przy czasie środkowoeuropejskim, czyli tak zwanym zimowym. Wschód będzie w Białymstoku o trzeciej. No prawda, bardzo wcześnie. A zachód zabiera, zabrana zostanie godzina latem. No i widzicie, i tutaj prawda jest taka, że no, większość ludzi nie wstaje o trzeciej rano w, w, w czasie, w czasie lata. I może niekoniecznie wszyscy są skowronkami porannymi. Są tacy, którzy idą wcześniej spać i im tam nie zależy na póź-, długich wieczorach. No ale czy chcielibyśmy zostać, mieć utraconą godzinę? Czyli jeżeli mielibyśmy wprowadzić jakiś czas, to byśmy zostali przy czasie letnim, byłby najbardziej korzystny. Ale z drugiej strony znowu się pojawia inne pytanie. O dwunastej w południe słońce nie będzie nad naszymi głowami. Dwunasta godzina W południe, podczas czasu letniego, e, tak naprawdę słońce w Warszawie jest na samym, na samym górze nieba o godzinie pierwszej, o godzinie trzynastej jest e, na, na szczycie nieba. No oczywiście nie w, w, na medium coeli tak zwanym, nie? Czyli w zimą te naturalne cykle są bardziej zachowane. Latem, no jakby przesunięte. Więc będzie, byśmy mieli jakby no, popieprzone te tematy. Więc paradoksalnie zmiany czasu, zmiany czasu powodują, że bardziej odtwarza się pewnego rodzaju taki no bardziej przyjazny dla tych, którzy lubią większą ekspozycję na światło. To jest ta, te warunki, to są te założenia, które mówią, są argumenty na plus i minus. Nie rozstrzygam, które są właściwe, ale to nie jest tak, że zmiany czasu są bezwzględnie złe. One mają, dają pewną korzyść związaną właśnie z większą ekspozycją na światło. Więc są pewne, są pewne korzyści ze zmiany czasu, takie biologiczne, psychobiologiczne dla nas. No bo popatrzcie, zimą, ale jeżeli zostaniemy, jeżeli zostaniemy przy czasie, jeżeli zostaniemy przy czasie letnim, jeżeli zostaniemy przy czasie letnim, no to wschód słońca w Madrycie dwudziestego pierwszego grudnia będzie o dziewiątej czterdzieści siedem, rozumiecie? Wiecie, więc to, to, to jest też argument jeszcze specyficzny, że będziemy w ciemności, dzieci będą w ciemności szły do szkoły. No, no będziemy mieli trochę dłuższy, będziemy mieli godzinę dłużej ten, ten dzień. No. Są argumenty na plus i minus, nie rozstrzygniemy tego. Przypominam o tym, że już w sprzedaży jest Astrokalendarium na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zapraszam serdecznie tych wszystkich, którzy chcą mieć osobisty przewodnik po meandrach życia, zmian, układów astrologicznych, planetarnych. E, świetny prezent dla każdego, kto chce coś fajnego komuś dać i sam mieć pewnego rodzaju przewodnik na, e, na różne skomplikowane historie, które gdzieś tam planety szykują. Dziękuję serdecznie, zapraszam w poniedziałek astrologiczny komentarz, astrologiczny, astrologiczny raport tygodniowy.